Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Uwaga, bo jest nowe nazewnictwo. Tak jak do tej pory była wołowina, cielęcina, wieprzowina, baranina, no to uwaga, od dzisiaj mamy też owadzinę. Tak, owadzina, czyli na przykład idziecie sobie gdzieś do mięsnego i mówicie: przepraszam, proszę panią, a czy jest świeża owadzina? Albo jesteście w restauracji gdzieś, poproszę owadzinę w sosie własnym. To nie żarty. Takie nazewnictwo już się pojawia. Ale mało tego, jak ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam cytować mainstreamowe media, czyli takie media, które są uważane za najbardziej rzetelne w opinii publicznej. I cytowanie takich mediów jest fajne. Dlaczego? Dlatego, że demagog czy ktoś się nigdy nie doczepi, no bo ja cytuję Polską Agencję Prasową, czyli nic większego od nich już nie ma. To jest, moi drodzy, PAP. I mało tego, w tym papie pojawił się artykuł, że naukowiec przestrzega przed bezkrytycznym wprowadzaniem owadów do diety. To nie żart. W takim medium jak Polska Agencja Prasowa pojawia się artykuł, wywiad z naukowcem i ten oto naukowiec przestrzega przed nadmiernym czy w ogóle jedzeniem owadów. Niebywałe. A wiecie, że to teraz tak tylko w Polsce tak jest ostro z tymi owadami, no bo w innych krajach, z tego co mi wiadomo, nie ma aż takiego nawalania. Zacytuję wam to, bo to jest bardzo istotne. Naukowiec przestrzega przed bezkrytycznym wprowadzaniem owadów do diety. Nie znamy jeszcze odpowiedzi na pytania, jak organizm Europejczyków będzie reagował na substancje zawarte w owadach jadalnych. Uważa profesor Dominika Matuszek, kierownik Katedry Inżynierii Biosystemów i Procesów Chemicznych Politechniki Opolskiej. No i tutaj jest słuszna racja, bo jeśli Azjaci na innych kontynentach takie rzeczy jedzą, są już przyzwyczajeni, nasze żołądki Europejczyków nie są. No, czyjeś tam mogą być takich poszczególnych ludzi. Na pewno są ludzie, którzy lubią sobie zajadać muchy, komary, świerszcze, chrabąszcze, nie wiem co oni tam zajadają, tylko dwie muszki. Siedzi sobie na kanapie, jakiś leń siedzi na kanapie, jednym palcem gdzieś tam drapie, no i jak nadleci jakaś mucha, to sobie ją złapie i zje. No, to będzie miał deser. Profesor Matuszek przypomina, że Agencja Unii Europejskiej do spraw bezpieczeństwa żywności już w 2021 roku uznała suszone larwy mącznika młynarka za w pełni bezpieczne do spożycia. W czerwcu 2021 roku Komisja UE, czyli Unii Europejskiej, albo urojonych ekologicznych, wydała rozporządzenie zezwalające na wprowadzenie na rynek suszonych larw mącznika młynarka, natomiast w listopadzie poszerzono listę o uwaga, szarańczę wędrowną, a w lutym 2022 roku o świerszcza domowego. No niebywałe. Idziecie do restauracji po owadzinę i tak, macie do wyboru świerszcza domowego albo szarańczę wędrowną w sosie słodko-kwaśnym, a ten świerszcz domowy to zapiekany taki.
No i jeszcze ten nieszczęsny młynarek, mącznik młynarek, to pewnie w mące będzie. Żywność ta zaliczana jest do tak zwanych novel food i jest dostępna w Polsce, szczególnie w sklepach internetowych. To prawda, że owady spożywane są w wielu krajach, szczególnie Azji i Afryce, od wielu lat. Ich wprowadzenie na rynek w innych krajach, w tym w Europie, byłoby tylko kwestią czasu i podyktowane jest szczególnie poszukiwaniem alternatywnego źródła białka. No tak, no, drobowina się kończy, cielęcina się kończy, co tam jeszcze? Wołowina się kończy, to teraz będzie owadzina, owadzina dopiero powstaje i gwarantuję, moi milusińscy, przepraszam, moi drodzy, moi kochani, najdrożsi, moi wspaniali widzowie, że pewnego dnia, jak sobie weźmiecie kartę menu każdej tam restauracji, to będzie taki gatunek mięsa jak owadzina. Wartość odżywcza jadalnych owadów. Jak zaznacza naukowiec, wartość odżywcza jadalnych owadów, czyli owadziny, jest wysoka. Choć nie należy zapominać, że owady mogą produkować lub gromadzić z otoczenia substancje antyodżywcze lub szkodliwe. I to jest tutaj bardzo ważne, co ona tutaj mówi. Szkodliwe, które mogą wpływać na ograniczenie wykorzystywania składników odżywczych takich jak titaminaza, kwas fitynowy, garbniki, szczawiany, saponiny, chinony i inne. Mogą także stanowić zagrożenie związane ze specyficzną mikroflorą obecną w owadach. W przeciwieństwie do innych zwierząt, owady zjadalne są najczęściej w całości. O właśnie, owady zjadane są najczęściej w całości. No bo komu chciałoby się odłączyć udko od muchy? No wyobrażacie sobie? Muszę udka albo komarze udka. Przepraszam, czy są komarze skrzydełka w sosie pikantnym? Absolutnie nie. Je się połyka w całości. Tak się je je. Czyli w całości. Nawet nie myjemy, jak złapiemy, tak od razu do buzi bierzemy. No niestety. Skutki zdrowotne takiego stanu rzeczy nie są na ten moment znane. Tak powtarza i mówi naukowiec. Należy także pamiętać, że zjadając owada w całości, dostarczamy do organizmu także specyficzny mikrobiom, który występuje na przykład w jelitach. Profesor Matuszek zaznaczyła, że dla owadów dopuszczonych do Unii Europejskiej mikrobiom został przeanalizowany, a zachowanie GHP oraz GMP na wszystkich etapach produkcji. Poczynając od hodowli, ma pozwalać na zminimalizowanie zagrożeń mikrobiologicznych, chemicznych i fizycznych związanych ze spożyciem tych oto istotek. Przykładowo Nieznane są informacje o biodostępności metali śladowych, żelazo, mangan, magnez, miedź zawartych w owadach jadalnych. Zbyt wiele pytań na obecnym etapie pozostaje bez odpowiedzi lub wymaga wykonania dodatkowych analiz. Co więcej, konsumpcja owadów jadalnych przez ludzi czy zwierzęta hodowlane w naszej szerokości geograficznej jest niewielka, co daje słaby materiał badawczy do wyciągania konkretnych wniosków. Czy owadzina powinna zastąpić drób w naszej diecie? Pyta dziennikarz panią naukowiec. Pani profesor zgadza się co do zasady z tezą, że Europejczycy obecnie jedzą zbyt dużo mięsa. Jednak odpowiedź na pytanie, czy owadzina powinna zastąpić chociażby drób w naszej diecie, nie jest aż tak oczywista. Gdybyśmy, ona później mówi, gdybyśmy położyli obok siebie pierś kurczaka i miseczkę dorodnych larw chrząszcza ryjkowca. Ja nie wiem, no nie da się tego czytać. Ale jeśli jest pierś kurczaka, to może pierś też tego chrząszcza ryjkowca, żeby tak było porówno. Palmowego, aha, uwaga. Chrząszcz ryjkowiec palmowy, takie jedzą w programach, gdzie walczą o przetrwanie. O kurczę, aż mi niedobrze się robi. To, który posiłek będzie zdrowszy i bogatszy w składniki odżywcze, zapewne walcząc o przetrwanie, bez innych możliwości, larwy chrząszcza ryjkowca palmowego sprawdzą się świetnie. Uważam jednak, że na dłuższą metę lepiej sprawdzi się pierś z kurczaka, którą uzupełniamy innymi składnikami diety, jak warzywa i dobre tłuszcze. Zdaniem pani profesor, dobrym rozwiązaniem będzie propagowanie łagodniejszej wersji diety wegetariańskiej, która dopuszcza część produktów pochodzenia zwierzęcego. Dobra, już więcej nie czytam. Ta szarańcza była najlepsza. Pani mówi, że jeśli zjadamy w całości te stworki, latające, czy pełzające, czy fruwające, nie wiem, już nie wiem naprawdę, co to dokładnie jest, to wraz z nim, z tym takim stworkiem, zjadamy substancje, które są dla nas szkodliwe. No ja sobie nie wyobrażam, żeby ktoś rozdzielał tego mięska, tej owadziny. Nie wyobrażam sobie tego, bo to jest za małe. To są małe istotki. Poza tym, gdzie są ci obrońcy praw zwierząt i ekologii? No przecież to jest załatwianie naturalnej naszej flory, tego, co nam dała natura. Przecież to jest zniszczenie też środowiska. Różne owady są też potrzebne, żebyśmy jakoś istnieli, żeby lasy były, żeby nad rzekami jest dużo owadów, nad jeziorami, nad łąkami, gdziekolwiek, w lasach różnorakich są owady, one są potrzebne. Te wszystkie owadziki, to co oni tam powymieniali, to jest wszystko nam potrzebne do tego, że one zawsze z nami sobie żyły. Była jakaś taka bajka, Pszczółka Maja, przecież teraz się robi zabawne, takie śmieszne, prześmiewcze filmy, filmiki, żeby pokazać, jaka kuriozalna sytuacja. Jak ktoś chce, lubi sobie zjeść szarańcze na podwieczorek, to okej. Ja nie mam nic przeciwko. Możesz jeść, możesz się zajadać, możesz jeść codziennie. Czy też te inne, nie wiem, już zapomniałem, co to tam dokładnie było. Wiecie, to wszystko, co oni tam wymieniali, te, a zapomniałem, te młynarki jakieś tam, wodnik szuwarek czy coś tam, wiecie. No i tak to będzie. Ale jak to oni mówią oficjalnie, mięso takie dotychczasowe, czyli wołowinka, wieprzowinka, cielęcinka, lepszym pomysłem byłaby owadzinka. Owadzina, nie wiem jakie ceny będą owadziny, przypuszczam, że będą dosyć wysokie. Ale co z tymi kurkami? Aha, no tak, przecież kurę trzeba zarejestrować, a fermy drobiu jakoś tam dziwnie płoną często. I są różne grypy. Czy to przypadek? Wydaje mi się, że nie. Że te problemy z drobiem, ze zdrowiem i z drobiem nie biorą się znikąd. Jak jest zdrowe mięsko, kiedyś było takie mięso, że nasze babcie miały swoje kurki, jeszcze są ludzie, którzy mają swoje kurki. Jajka od takich kur są wyśmienite, to jest zdrowe jajeczko. Rosołek z takiej kury jest wyśmienity. Ktoś powie, ale jak to rosół z kury, kurczę, przecież kura cierpi wtedy. No dobra, a taki ryjówek jakiś tam, chrabąszcz, szarańcza, jakiś wodnik szuwarek, młynarek nie cierpi? Czym się różni jedno z drugim? To co? Kury nie, a tamto tak? A nie na odwrót? Przecież tamte nam potrafią dać coś więcej, jeśli chodzi o ekosystem, o naturę. No a kurka jest stworzona do tego, żeby sobie dziobać, żeby jajeczka znosić, żeby czasem rosołek sobie zjeść. Dobra, pozdrawiam bardzo serdecznie, pozdrawiam tę panią naukowiec. Fajnie jest czasem posłuchać kogoś, kto chociaż źdźbło normalności wleje do tego szambiska. No? Pozdrawiam, trzymajcie się bardzo cieplutko, miłego weekendu i do usłyszenia, cześć, pa pa.